Siemaneczko, moi kochani, z tej strony Marcel Tube i w dzisiejszym odcinku będziemy grać w Panzara, nowa seryjka, to nie będzie taka regularne, to będzie bardziej takie, no, jakby to powiedzieć, no na spontanie, no, nagrywamy, bo mi się chce. A jak nie będzie łapek w górę, to nie będę nagrywał. Gdzie foch! No. Czekajcie chwilę, bo muszę sprawdzić, czy mi się dobrze nagrywa, bo się troszeczkę boję. Może mi się ekran nagrywać. Sora, więc będziemy cięcie. Witam was, moi ukochani. Pewnie się zdziwicie, ale mam już... Będzie w tym odcinku intro, tak będzie, nie? No... Postaram się robić intra takie do każdej z gry, nie? Postaram się zrobić nowe intro. Powiedzcie, czy to intro wam się podoba. Takie może być na razie. No wiecie, początkowy to nie musi być jakieś tam takie super wyczepiste, nie? Trzeba się rozwinąć, nie? No. Spoko, to zaczynamy grać. Ja tam będzie teraz cięcie kolejne, tak wiem. Sora, a kolejne cięcie, bo poczekam, aż nam się to załaduje. No siemaneczko, moi kochani. Tutaj sobie tak testuję sobie te ludków, bo mnie lubię, tak? Ja nie polecam ich. Nie polecam, ja ich nie lubię. Ja nie umiem nimi grać. Berserkerem dość dobrze gram. No, to ja sobie wezmę Berserkera, potem w kolejnym odcinku będzie Gunner, w kolejnym będzie odcinku Sapper, potem Inquisitor. No tak po kolei z moich tych. Jeśli się zdecyduję kolejną postać wybrać, no to wam powiem. No to co? Już trzecie cięcie w odcinku. A więc tak, to będzie cięcie, bo. No aż nam się to zaduje, bo to dość długo się ładuje. A więc będzie małe cięcie. Nawet to minutę nie potrwało. Oj, ale mam lagi. To się przeżyje. Pewnie nie widzicie połowy mojego ekranu na dole, bo to tak.
To naprawić w następnych odcinkach. No co, no co? No power attack, power attack, no, a co? Wow! Co się stało? Nie ma. Nie ma. Nie. Sorka, moi kochani. Bardzo was za to przepraszam. Macie pół ekranu, czekajcie, zrobię cięcie tu. No spoko, spoko, już jestem. O, mało FPS, ale postaram się to nadrobić. No więc co? A, bo tutaj spoko. O Jezus Maria. To jest dziwny specjal. Nie się ekran w górę. Czy też widzieliście tam takie coś? On teraz będzie atakował teraz od tyłu. Widzę to po prostu. Bo to nie będzie działa. Tylca. O Boże kochani. Tak jest też dobrze widać, kiedy jest parę osób w pobliżu. A mówiłem, że ten się pojawi. Tylko wezmę sobie potkę na kondycję i go z power ataku zabiję. No, idź. Ła, jeb, jeb. Ła, uciekać, palę się! A! Ratunku! Palę się! Ła! Mam mało HP! Mam mało HP! Jo, mam mało! Jezus! Boże default. No. Widzimy się w kolejnej rundzie, moi kochani. No siemaneczko, witam w kolejnym odcinku. Nie, fail, fail, fail! Nie kolejnym odcinku, nie! Dobra. W kolejnej tej walce. Kolejnej walce na nowej mapie. Mojej ulubionej! Znaczy na niej nie grałem, ale tutaj są fajne te, popatrzcie. Bierzemy TNT. Tak, tak, Minecraft, Minecraft. Tak, a, dało się brać, ale patrzcie na to. Jep! Nie wiem, czy zadziała, ale mam. Jakby za 10 sekund będziemy ten walczyć, więc tutaj zapoznajemy się z mapą. Będziemy mogli to tak. O kurczę, sorry was za to, sorry. Sorry, zaczekajcie, to naprawię. No przepraszam was za to, ale już. Bo tam już gościu niesie ten TNT. This is TNT.
I popatrzcie, co z tym można robić. Na przykład są takie górki, ktoś tam idzie i bonsai! Podpalą. No, leć tam, no! Nie! Nie wybucha jakoś. Spoko. Co się stało z jego głową? Rozumiem. A tutaj można... To właśnie, nie wiem, co to jest właśnie to. To, co to jest. To trzeba jakoś tutaj paść, potem to uderzyć. Wiem, że coś z tego można budować. Ja to dobrze wiem. A nie wiem właśnie co. Wiem, co zbuduję. Macie utrudnienie. Co? Ciupcia, ciup, ciup. Zaraz, może on nam pokaże, co to jest, bo on tu jest. A ja sobie bez sensu. A, to chyba tam trzeba. Trzeba zanieść. Tam trzeba zanieść. Trzeba tam zanieść. To tutaj zanieść. Mało widzę, ale to tak. O, mam mało HP. Wow! Ale mnie przestraszyło. Co? Fail. Normalnie fail. Spoko. Tutaj jest gościu, a tam wybudowałem bramę naszą. Tutaj jeszcze ale wcześniej, na takiej wcześniejszej mapie, jak nie nagrywałem, nie, ja cię, to był po prostu fail. Wziąłem, wybudowałem złym obronę, a potem przegraliśmy. Tak, wiem. Długo w to nie gram, mam dopiero trzeci level. Ale też widać, że to nie jest jakaś gra tam, taka gra długo stworzona, gdzie jest dużo osób gra. Znaczy, no, że długo ona nie jest, długo nie istnieje. Widać to, bo nie ma tutaj takich koksów, jak na przykład, no, muszę to Minecrafta, może no, w Minecraft na przykład na jednym serwerze jak Cox, wszyscy super elo, a tutaj na tym na przykład nieznany serwer, mało osób gra i w ogóle nie ma diaksów.
Coś w tym stylu. Nie, nie mówcie, że to nie miało być takiego. Nie osądzajcie mnie o to. Nie, nie wolno mnie osądzać. Woda. Oj, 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 oj. O Jezus, atakują. Jakie opóźnione tempo. O Jezus, atakują. Pijemy sobie wódkę. Oj, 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 oj. Nie ma. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Jep.
Barrier, please.
Coś tam gadają. Jest tutaj voice chat. Między C a B, nie wiem, jak się to nazywa. Sora. Nie uczenia. Nie. Nie, ty nie weźmiesz mnie. O, cholerka. Czekajcie. Witamy się po przerwie. Coś mi ta gra nie wychodzi w nagrywaniu. Coś tam jakoś źle nacisnę. To mi się ten... Bardzo przepraszam za te bugi i to wszystko. Postaram się w następnych odcinkach to naprawić. Jeszcze będę chyba nagrywał GTA, będę jeszcze GTA. GTA. Nie ma, nie, rozwalili nasz... Ej, oni rozwalili naszą wieżę! Żal.pl. No. O! Jaki jumper! Jaki parkour! Przeskoczył to. Jep. Cicha, dyn, dyn, no co, no co, no co, no co? Bum, bum. Przepraszam was za te bugi, bardzo was za to przepraszam. Bardzo, bardzo was przepraszam. To moja wina, że ta gra, że tak, nie osądzam się zła, nie osądzam, nie, nie, muszę się bronić, tak. Bo będzie hejt, tak, hejterzy. Hejterzy, niech se hejtują.
Po prostu mamy to w dupie, niech se hejtują. No i to są jakieś dzieci, które nie rozumieją, że na przykład początkowi youtuberzy próbują się wybić, nie? Nie wybić tak jak na przykład Rezi, którego serdecznie pozdrawiam. No, a wszyscy tam podchodzą mi na przykład żal.pl, weź, to jest gówno, łapka w dół, ble, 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 unsub. Się w dupę wsadzą. No to on chce coś powiedzieć, nie? To nie jego wina, że on chce po prostu że on chce po prostu się wybić, nie? Jego wina, że na przykład mi nie wyszło. Nie mówię, że jestem jakimś super koksem, że już mam 50 tysięcy widzów. Muszę być koksem. Rezi też się rozwijał, wszyscy się rozwijali. KTS też się rozwijał. Wszyscy się rozwijali. Wszyscy kiedy mieli na YouTube 0 subskrypcji, tak jak ja na przykład, nie? I się liczyły dla nich oglądalności też wtedy, bo subskrypcje to było już po prostu hardcore. Masakra była. Więc hejterzy... Ja do hejterów nic nie mam, nie, że ich lubię, ale po co wy hejtujecie? Po co? Jakby ktoś wam powiedział, weź żal.pl, weź idź, spadaj, gówno, to wam by było przykro, co nie? Że staracie się, a tutaj nagle ktoś wam nie szanuje. Staracie się nagrywać, nie być na przykład jak Rezi, nie? No wiem, że wszystko o Rezi, no ale wszystko on mi na przykład w głowie, nie? I w tej grze to jest fajne, że możesz chodzić wszędzie. Wszędzie, po skałach, po boku, wszędzie możesz się kryć. No nie do końca wszędzie, bo no popatrzcie. No tam to się nie możesz kryć. Odpalę sobie tutaj dla zwały. A. Jej. Kolejny raz mi się to zrobiło. Oj, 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 oj. Dobra, spoko, bierzemy to i trzeba to... Oj. Oj, ale szkoda. Biegniemy. Potka na ten. Dobra, i biegniemy. Wow, a zobaczcie, co wy tam macie. Przecież możecie iść do domu.
Tak, tak. We I believe I can fly. O Jezus Maria. Oj, Boże kochany. Nie. O, siemanko. O! No cześć. <laughs> Jak tam minął dzionek? A, nic. Udajmy razem strusiów, tak. Chyba oni wygrają. Nie, my wygrywamy. No, bo już to niebieskie, jak mają czerwone te flagi. Jest dziś jeszcze coś do budowania. To nara. Victory! GG. GG. Victory. Wygraliśmy, w pierwszym przegraliśmy, a teraz wygraliśmy. A więc tak, że odcinek nie był za długi, no to ja już będę kończył powoli. No więc tak, no. Tutaj mamy już tyle zdobyliśmy. Jeszcze sobie szybko na waszych oczach zobaczę. To mogę coś stworzyć, na przykład potionki by mi się przydały na HP. Jest. Mam. Tak. Jej. O, mam ten, no, rzecz, która ulepsza. Rzecz, która ulepsza. Tak, tak, mocno wytłumaczyłem. Bardzo, super. Nikt nie umie tak tłumaczyć jak ja. Rzecz, która ulepsza. A więc tak, no. Ja i mój piękny ork będziemy się... No. A, co ty tam robisz? Dobra, będziemy się już żegnać. Tak, tak, no, tak, tak, no. To co? Jeszcze ork, masz coś do powiedzenia? No spoko. To narasko, żelazko. Dobra, to nara. Papa, ork.